Alternatywni Batmani i tak na szybko zaczniemy od Red Death, czyli Bruce'a Wayne'a z Ziemi minus pięćdziesiąt dwa. Minus, bo z mrocznego multiversum, obejrzyjcie wstęp, żeby wiedzieć, o co chodzi z numerkami. Będziemy sięgać do one-shota Batman Red Death z zeszytu pierwszego, który jest chyba zebrany w drugim tomie polskiego wydania Batman Metal, nie jestem pewny, bo czytam z wersji elektronicznych. Jak możecie pamiętać, mroczne multiversum to multiversum pełne światów, które dotknięte były pewnymi wadami, więc zmierzały ku zagładzie. Zaczynało się to dość wcześnie, bo były wszędzie kataklizmy. No i w trakcie jednego z takich kataklizmów lokalny Flash, Barry Allen, biega tu i tam, żeby uratować co się da. Ale okazuje się, że nie ma łatwo, bo ściga go jeszcze lokalny Bruce Wayne, czyli Batman. Jeżeli idzie o genezę, to wiecie, klasyka, alejka, perły, zabici rodzice, długi trening, yy, jestem sprawiedliwością. Ten Bruce wychowywał się jednakże w mniej cieplarnianych warunkach, stąd większy radykalizm i poszukiwanie sposobów na pozbycie się zagrożeń. Nawet kosztem przyjaciół, no bo Bruce twierdzi, że jest teraz już stary, a gdyby miał moc prędkości Barry'ego, no to ogarnąłby wszystko. No i Bruce mówi, e, siema Barry, daj mi tą moc prędkości, już mnie nie ma. Ale Barry mówi, chyba cię pogięło Bruce, i mu przywala. Bruce zgrywa zranioną nastolatkę, no i Barry daje się na to nabrać, więc podchodzi za blisko. Więc Bruce w ramach luja znienacka zamraża Barry'emu nogę jakąś przerobioną miksturą doktora Freeza. Potem jeszcze dwa zdradzieckie luje i Barry traci przytomność, a jak się budzi, to okazuje się, że Batman przywiązał go do maski Batmobilu. No i Batman mówi, Barry, wiesz, moc prędkości działa w komiksach zajebiście niekonsekwentnie, więc mój plan jest taki. Przemontowałem sobie silnik w Batmobilu tak, żeby był wzorowany na twojej kosmicznej bieżni, więc jak teraz razem wjedziemy do mocy prędkości, to ja po prostu ją zgarnę i sprawa załatwiona. Nie pytajcie mnie nawet, czy tak to powinno działać, ale w tym uniwersum najwyraźniej tak to działa. Więc panowie się rozpędzają, pojawiają się błyskawice, następuje dezintegracja i błysk światła. No i tyle ich widzimy. Po jakimś czasie w Gotham Strach na wróble postanawia przepołowić jakąś parkę spacerowiczów. Na nieszczęście złoczyńcy ktoś jeszcze wpadł na podobny pomysł. A mianowicie Batman Red Death. No więc Batman ma teraz moc prędkości i może się dezintegrować w zgraje nietoperzy. Gratis dostał też pasażera na gapę na tylnym siedzeniu, bo jak się okazuje, on i Barry w wyniku całego procesu zostali połączeni, po prostu Bruce jest za kółkiem. Czyli działają jak taki przymusowy firestorm, gdzie Barry może się żalić Bruce'owi, że robi głupoty. No ale niestety apokalipsa postępuje dalej. Na szczęście pojawia nam się dziwny osobnik, którego poznamy po y, czarnych dymkach dialogowych i czerwonym liternictwie, który zza kadru zaczyna dyskutować z naszym bohaterem. No i ten osobnik mówi, no siema Bruce, słuchaj, zbieramy taką ekipę mrocznych Batmanów i powiem szczerze, pasowałbyś y, idealnie, jak wódka do zakąski. Odpowiedzią na pytanie, co zdecydował Bruce, niech będzie fakt, że następnym razem jak go widzimy, to jest już na Ziemi Zero, czyli w naszym głównym uniwersum, gdzie ściera się z Flashem, Barrym Allenem. No ale ta dezintegracja w nietoperze to chyba za dużo dla Barry'ego, więc ratuje mu życie Cufal i doktor Fate, który go stamtąd zawija. Tym samym Batman Red Death może już na spokojnie odpalić nad Central City swój zmodyfikowany Bat-symbol oraz czekać na swoje pojawienie się w serii Batman Metal.